W piątek nasza drużyna rozegrała ostatni mecz w ramach Świętokrzyskiego Super Pucharu. To był mecz półfinałowy. Przegraliśmy z drużyną LZS Sparta Zagnańsk. Mecz zakończył się wynikiem 2-3. Przeciwnik lepszy w dniu dzisiejszym. Zagrali dobry mecz, dobre spotkanie. Trochę zagrywką żeśmy odpuścili, nie siedziała bardzo nam w dniu dzisiejszym. No stąd ten wynik idzie w świat. Zagnańsk gra dalej, my odpadamy. Mamy jeszcze do rozegrania jeden mecz w ramach Ligi Świętokrzyskiej dnia 30 marca w Pawłowie. Jest to niedziela. Rozgrywamy ostatni mecz, potem roztrenowanie i wchodzimy na piach. Zaczynamy sezon plażowy. Bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za przybycie w dniu dzisiejszym. W innych dniach, kiedy rozgrywaliśmy mecze, bardzo cieszy duża liczba kibiców. Bardzo dziękuję sponsorowi, firmie ZAG Arena Busko oraz firmom, które też wspierają nasz zespół, czyli Adam Skubis, firma budowlana, Tomasz Opozda, Schody, Mariusz Dziepko, Sowa Optyk i firmie Bartka Maja Elektroinvest Projekt. Bardzo Wam dziękuję, panowie, dziękuję wszystkim chłopakom za dobrą grę. Mam nadzieję, że ostatni mecz wygramy. Co do miejsca, jeszcze wszystko jest do rozstrzygnięcia. Pragnę również podziękować burmistrzowi miasta i gminy Busko-Zdrój za wsparcie naszego zespołu. Bardzo dziękuję wszystkim jeszcze raz.